Tomorrow, won't you talk to me one night?
Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym tygodniowym vlogu i witam również wszystkich nowych subskrybentów. Bardzo mi miło, że tutaj jesteście, rozgośćcie się i mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dłużej i spodoba Wam się to, co zobaczycie. Dzisiaj jest poniedziałek i poniedziałki, nie wiem jak u Was, ale u mnie to zazwyczaj dzień organizacyjny, albo jest to niedziela, albo poniedziałek. Ostatnio wypada na poniedziałki, więc wymyśliłam sobie, że mam takie trzy główne rzeczy do zrobienia dzisiaj. Pierwsza z nich to to, aby ogarnąć wszystkie komentarze, YouTube'a, media społecznościowe i cieszę się, że mamy ostatnio tak fajną interakcję, że zostawiacie tyle komentarzy, że są kciuki w górę, naprawdę nie dość, że mnie to motywuje, już Wam to mówiłam, ale mnie to motywuje, to jeszcze mogę z Wami porozmawiać i wiem, kim są moi widzowie, więc widzowie, osoby, które mnie obserwują, które chcą oglądać te filmy i jest mi bardzo, bardzo miło z tego powodu. Druga rzecz, e, którą chcę zrobić, to chcę wypisać sobie wszystkie cele i plany na ten tydzień. Muszę wiedzieć, bo to jest bardzo szczególny tydzień, wielki tydzień, w niedzielę jest Wielkanoc i chciałabym mieć to fajnie wszystko rozplanowane, co muszę zrobić danego dnia i muszę troszeczkę pomontować. Mam materiał na filmy, więc muszę przysiąść przy laptopie, zmontować sporo, ale mam nadzieję, że Wam się to spodoba, co dla Was przygotuję. I trzecia rzecz, jaką chciałam zrobić, to rozpocząć wyzwanie miesięczne z Moniką Kołakowską. Tak, ostatnio było tygodniowe, które zakończyłam sukcesem i udało mi się przez siedem dni rzeczywiście trenować i jestem z siebie niesamowicie dumna, że wróciłam do aktywności fizycznej. A teraz um, powstało miesięczne wyzwanie, do którego chciałabym dołączyć i mam nadzieję, że również uda mi się sprostać temu zadaniu, bo e, no nie ukrywam, że miesiąc z ćwiczeniami to jest naprawdę dużo, ale mam nadzieję, że się uda, będę miała motywację, a przez to, że tutaj się zadeklaruję, że chciałabym to zrobić, to myślę, że może to się rzeczywiście udać i będę miała jeszcze większą chęć i zapał, żeby te treningi wykonywać, nawet w dni, kiedy mi się nie będzie chciało, a wiadomo, że takie dni się pojawią. Chciałabym jeszcze podziękować, jak już tutaj jestem, Magdzie, która poleciła mój kanał i jest mi niesamowicie miło. Już do, niej, już do Magdy pisałam na Instagramie, do skrzyneczki, ale jeszcze tutaj we vlogu chciałabym podziękować. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wszystkie miłe słowa, jakie zostawiłaś na, w poście na swoim blogu. Właśnie go przeglądałam i jest naprawdę świetny. Zostawię Wam link na dole. To jest delish kropka p l, ale delische się piszą. Delische kropka p l. Poczuj się piękna i naprawdę Magda robi niesamowite zdjęcia, ma przepięknego Instagrama, takiego minimalistycznego, bardzo trafia w moje gusta, bardzo. I jest mi miło i jak zobaczyłam w ogóle to polecenie, to od razu pokazałam Marcinowi, no Ach, takie rzeczy zawsze cieszą. Pamiętam, jak Sylwia Ingliter też poleciła mój, mój, mój kanał i też było mi tak bardzo miło i tak troszkę nawet się zawstydziłam, wiecie, to tak, tak jest. I teraz też taka byłam, o kurczę, no rzeczywiście to jest takie dobre? No nie wiem, no ale e, mam nadzieję, że Wam się podoba. Dobra, e, nie przesadzam z tym gadaniem, bo jak to vlogi, one są zawsze masakrycznie długie, ale Wy nie macie nic przeciwko, więc ten weekly vlog podejrzewam, że też będzie troszeczkę trwał. Więc co? Zapraszam Was do oglądania dalej. Pomyślałam, że pokażę Wam jeszcze bloga Magdy i kiedyś też chciałam założyć bloga, nawet przez chwilę miałam, ale niestety to nie było dla mnie. Blogowanie to nie dla mnie, ja wolę vlogować. I zobaczcie, tutaj jest takie podsumowanie miesięczne u Magdy i powiem Wam, że polecenia są bardzo fajne i zdjęcia są przepiękne, więc polecam, zajrzyjcie. I tutaj jest troszeczkę o mnie.
Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight.
Ta mina może oznaczać tylko jedno, że pierwszy trening z wyzwania mogę sobie odhaczyć, odznaczyć. Wykonałam go, udało mi się, przetrwałam, był ciężki, ale dałam radę. Jutro kolejny, podobno lżejszy. Zobaczymy.
Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new
Pomyślałam, że pokażę Wam szybko, co takiego Marcin wczoraj kupił Wilko. Wilko to jest sklep z rzeczami do domu, ale również jest troszeczkę podobny do Obi czy do Castoramy, jednak mniejszy, ale znajdziecie tam różne narzędzia, rzeczy do ogrodu, rzeczy do domu, naprawdę jest tego sporo. I z racji tego, że dalej siedzimy w domu, pomyśleliśmy, że zajmiemy się ogrodem i odnowieniem troszeczkę tego domu. Już Wam mówię, co mam na myśli. Otóż e, Marcin pokłada we mnie dużą wiarę, że uda mi się wyhodować warzywa w ogrodzie. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja tak tego to średnio widzę, ale zobaczymy. Warto spróbować, bo mamy pietruszkę, mamy cukinię, dwa opakowania nawet rzodkiewki, buraczki i kolejne opakowanie pietruszki. I dodatkowo kupił kwiatki. Teraz jest kwiecień, więc ostatni dzwonek, aby takie rzeczy posadzić. Mam też doniczki i to jest chyba największa doniczka, jaką kupił, ale jest też mniejsza, ponieważ muszę przesadzić moją kalatę, muszę przesadzić skrzydło kwiata, bo widzę, że te doniczki, w których one siedzą, są za małe i nie chcę, żeby te kwiatki się zniszczyły. A druga rzecz, jaką będziemy robić, to, znaczy ja będę robić, to będę odmalowywać ściany w domu. Niektóre tego wymagają, zwłaszcza korytarz. Na przykład kiedy panowie wnosili nam materac i łóżko do sypialni, obtarli wszystkie ściany. I wygląda to okropnie, ale zdecydowaliśmy się, że będziemy odmalowywać te ściany dopiero wtedy, kiedy wszystkie meble będą już stać w pokojach.
Nastał ten dzień, nastał ten czas, więc najwyższa pora, żeby te e, ściany odmalować, dlatego też mam pędzle. Mam folię, która ma ochronić dywan i ewentualnie meble oraz mam farbę, zdecydowaliśmy się na Duluxa, białą farbę matową. Na razie będzie biel, a zobaczymy, może z czasem zdecydujemy się na inne kolory, więc e, takie prace mnie czekają w najbliższym czasie. Podejrzewam, że co nieco Wam pokażę e, z, we vlogach i e, no, czuję takie lekkie podekscytowanie, ale też poddenerwowanie, bo ogrodnik ze mnie marny. Na razie te kwiatki, które mam w domu, jakoś się utrzymują, w ogóle szaleństwo. Już mają ze dwa trzy miesiące niektóre, a jeszcze żyją, więc nie jest najgorzej. A teraz co będę robić? Teraz zabieram się za um, nagrywanie dla Was kolejnego filmu z wiosennymi porządkami. Dzisiaj zajmiemy się kuchnią, więc będzie co robić, e, dlatego też uciekam. Niedługo święta, więc porządki takie w domu należałoby zrobić. Jak mówiłam, zabieram się za sprzątanie i pokażę Wam mały sneak peek. Zobaczcie, tak ta szafka wygląda przed. Tutaj trzymam herbaty, przyprawy, tego typu rzeczy, a potem jak skończę, pokażę Wam, jak ona będzie wyglądać po. Kończyłam dość późno, ale pomyślałam, że pokażę Wam dzisiaj, jak wygląda ta szafka z przyprawami. trzy, dwa, jeden. Tadam! Pewnie Wy nie widzicie za dużej różnicy, ale ja widzę ogromną. Pozbyłam się kilku rzeczy, które niestety już były przeterminowane. I zobaczcie, przyprawy są przepięknie ułożone. I taki mój mały patent to są te klamerki na dokumenty i dzięki temu dokładnie widzę, jakie przyprawy mam w pudełeczku, plus są one posortowane alfabetycznie. Macie się z tego śmiał, zobaczymy, jak nam się sprawdzi ten patent. Więc e, tak wygląda ta szafka, a więcej pojawi się w filmie ze sprzątaniem. Kuchnia ogarnięta, to ja lecę ćwiczyć. Szybka zmiana outfitu, jeśli bierzecie udział w wyzwaniu, to trzymam za Was kciuki i życzę Wam powodzenia. Kojarzycie tę piosenkę? Ja ją zawsze puszczałam w samochodzie, jak wracałam ze studiów i niesamowicie napawała mnie optymizmem i po prostu miałam tak dobry humor, uwielbiam ją. Dajcie znać, czy ją znacie i czy też lubicie. Voila! Udało mi się zrobić i niech mi ktoś powie, że Marcin robi duże porcje. Hmm. Smacznego, panie Marcinie. Mam nadzieję, że będzie Ci smakowało.
Smacznego, dziękujemy. Wszystko zjemy, na pewno ugody.
Mamy rybcie, mamy ryż, mamy szpinak i mamy dorsza w sosie śmietanowym z pesto. Także powinno być ok.
Znowu się tutaj widzimy, znowu jesteśmy w biurze. I wiecie co? Właśnie siedzę i montuję film z sprzątaniem szafy. I miałam dzisiaj sprzątać szafki w łazience razem z wami i stwierdziłam, że jednak dzisiaj tego nie zrobię, bo chciałabym, aby filmy ze sprzątaniem pojawiały się tak raz w tygodniu. Nie chcę przesadzić z ilością tych filmów, nie chcę was zanudzić i zasypywać też takimi treściami, więc myślę, że raz w tygodniu to jest tak racjonalnie i dobrze by było tak wrzucać w ten sposób te filmy, żeby wam się to też nie znudziło. I pomyślałam sobie, że wypiorę dzisiaj, w ogóle powiem wam, co dzisiaj będę robić. Otóż wypiorę ręcznie kilka rzeczy i aż wstyd mi się przyznać, nie mówcie nikomu, ale niektóre rzeczy do prania ręcznego, nienawidzę prać ręcznie, to od razu mówię, nienawidzę po prostu tego. I niektóre rzeczy do prania są jeszcze z zeszłorocznych wakacji. Ta, więc słabo. Najwyższa pora to zrobić. I co chciałabym jeszcze dzisiaj zrobić, to przesadzić kwiatki. Wczoraj Wam pokazywałam doniczki, mamy też ziemię już kupioną jakiś czas temu, więc mam nadzieję, że uda mi się to też zrobić. I nie wierzę, że to już dwa tygodnie minęły, odkąd zrobiłam sobie paznokcie, więc też pora by była, żeby je zdjąć, bo już nie wyglądają za fajnie. Mnie w ogóle denerwuje, jak tylko troszeczkę widzę ten odrost, to już muszę je ściągać, już zaczynam pomału tutaj coś z nimi Um, takie delikatnie zadzierać, po prostu mnie to denerwuje, więc chciałabym je zdjąć i może jutro albo jeszcze dzisiaj by się udało założyć nowe, więc takie poważne cele na dzisiejszy dzień. A teraz siedzę i montuję film ze, skład z, ze sprzątaniem szafy, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, tutaj macie link.
Find the answer. Talk to me. What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster? New tomorrow, new tomorrow. If, if, if heal your sorrows, heal your. What makes this heart beat faster? New tomorrow, new tomorrow. If, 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 if heal your
Nie wiem, dlaczego we vlogach cały czas Wam pokazuję jedzenie, ale dzisiaj mamy chicken chow mein na obiad, robione przeze mnie, uwielbiam, uwielbiam to. Więc dajcie znać, czy Wy lubicie, no w tych czasach nie powinnam tego mówić, ale chińskie jedzenie. I e, no, my uwielbiamy, więc życzcie nam smacznego. Pogoda za oknem jest przepiękna, otwarte drzwi balkonowe, więc e, smacznego.
sorrows, heal your. What makes this heart beat faster? Showing off. Don't wanna have to wait tonight. Wait tonight. Bets are off. I'm gonna Find my way tonight, way tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make
Patrzcie, przesadziłam kwiatki, roślinki, znaczy się, nie znam się. Zobaczymy, co z tego będzie. No co, no nie znam się. Kalatea ładnie teraz wygląda, ale mam nadzieję, że to, że się na mnie nie obrazi, że jej zmieniłam domek. To jest dla jej dobra. Aloes trochę tak słabo. Skrzydłokwiat ma nowe kwiatki, nawet nie wiedziałam o tym. Zobaczcie. Hmm. Malutkie kwiatki ma i tu jeszcze jeden. Cute. Tutaj mam małą szczypkę aloesu. No i to trawa. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że przeżyją. Dzisiaj wjechał czwarty dzień wyzwania i muszę wam powiedzieć, że czuję się wypompowana. Był naprawdę intensywny, to była tabata. I tak, to już czwarty dzień, nadal biorę udział w wyzwaniu, z czego bardzo się cieszę, bo wzięłam udział w tym tygodniowym wyzwaniu, dałam radę przez cały tydzień, a teraz mam nadzieję, że dam radę przez te trzydzieści dni, no tam jest dwadzieścia sześć treningów. Pokażę wam, ile mniej więcej kalorii palę z treningami Moniki i zobaczcie, dzisiaj trening rozpoczęłam o siódmej siedemnaście, trwał trzydzieści minut i spalił sto siedemdziesiąt pięć kalorii i moje tętno najwyższe to było sto pięćdziesiąt dziewięć uderzeń na minutę. A wczoraj, e, wczoraj spaliłam z Moniką dwieście czterdzieści kalorii, ale trening już był dłuższy, bo trwał czterdzieści jeden minut.
new tomorrow. Won't you talk to me? One night to find the answer. Won't you talk to me? What makes this heart beat faster?
Hej!
Hej.
Gdzie byłeś?
Na zakupach.
No, mówiłam wam, że nie będzie więcej zakupów, a zobaczcie, przed świętami jednak Maciej musiał się wybrać do polskiego sklepu. Poczekajmy, aż Maciej skończy.
No.
<laughs> I zawsze proszę Marcina, żeby mi coś kupił. Jakiś prezent. I zobaczcie, co tutaj jest. Już nie mówię o serwetce, która jest cute, ale będziemy malować jajka. To raczej Maciej będzie pewnie malował jajka. On się bawi w takie rzeczy. Ale <laughs> już, dobra, mów. Chciałeś coś powiedzieć.
No nie, nic nie chciałem powiedzieć.
Ja już widziałam, ja już widziałam.
Nie.
Ale zobaczcie, są moje ulubione orzeszki. Są moje ulubione flipsy. Po tej kwarantannie to ja będę się tutaj turlać, wiesz o tym?
Nie tylko ty.
<laughs> I jest moje ulubione Ferrero Rocher.
<laughs> Rzeczy nawzajem.
Wolę Rafaela, ale Ferrero Rocher też może być, więc super. I będzie sałatka jarzynowa i będzie pleśniaczek, więc będzie się działo.
Kawa kokosowa.
O, kawa kokosowa, zobaczcie, migdałowa, zobaczymy, czy nam to będzie smakować. No, także takie małe zakupki w polskim sklepie. Zakupki w polskim sklepie.
Tadam! I tak wygląda zapiekanka. Zapiekanka z grzybkami, kurczakiem i fasolką szparagową. Marcinek, mam nadzieję, że jesteś głodny.
No jestem trochę.
No to super. Za chwilę będzie chwila prawdy. Marcin będzie mi obcinał włosy. To będzie ciekawe. Zobaczcie, w tym momencie one są aż tak długie. Poproszę Marcina, żeby nagrał. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo końcówki już, kurczę, trzeba niestety obciąć. I zobaczymy, jak sobie poradzi. Mam nadzieję, że nie będzie źle, że nie będę płakać. O, słyszę ten już głośny oddech. No, także tak moje włosy wyglądają teraz. Są długie, ale najwyższa pora je skrócić, więc życzę mi powodzenia. Nauczyłeś się już? Nauczyłeś się, jak ścinać włosy? No to lecimy. Jest krzesełko. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
What makes this heart beat faster? What makes this heart beat faster? Tomorrow, tomorrow. If you feel your sorrows, feel your what makes this heart beat faster? Tomorrow, tomorrow. If you feel your sorrows, feel your what makes this
A z przodu, zobaczcie, wyglądają tak. To chyba jest moja długość w ogóle. No, więc naprawdę nie jest źle. Jak na pierwszy raz. Trzeba powiedzieć, że chyba dał radę. Dajmy Marcinkowi kciuka w górę. A? No, naprawdę. Wiecie co, ja miałam te końcówki takie okropne, już postrzępione. W ogóle nie było widać, że te włosy razem rosną równo, a teraz inne włosy. Gęstsze, ładniejsze, więc fajnie, fajnie. I też nie są jakoś masakrycznie krótkie. Damy im spokojnie rosnąć. Używam wcierek, więc przyspieszę ten wzrost. I mam nadzieję, że będzie ok, więc ja jestem zadowolona. Witajcie piątkowo, u nas od rana dużo się dzieje. Otóż Marcinek zaczął, rozpoczął gotowanie i przygotowujemy potrawy na święta. Teraz gotują się rzeczy na sałatkę jarzynową. Będziemy dużo piec, chyba w sumie trzy ciasta robimy. A jest tylko nas dwójka, więc no nie wiem, jak to zjemy, ale naprawdę mamy ochotę i na pleśniaczka, i na makowiec, i na babkę wielkanocną. Robimy też sałatkę jarzynową, kilka potraw bardziej mięsnych i oczywiście żurek.
Jak widzicie, ja mam na sobie dość mocny makijaż, a to dlatego, że w niedzielę albo w poniedziałek, mam nadzieję, trzymam za to kciuki, żeby się udało, powinien pojawić się film, w niedzielę wielkanocną albo w poniedziałek wielkanocny, powinien pojawić się film, w którym Marcin będzie dubbingował ten oto makijaż, będzie podkładał głos, więc przed chwilą nagrałam materiał, materiał, film niemy, w którym w ogóle nic nie mówiłam, w sumie puściłam sobie muzykę i dość szybko mi to poszło, zrobienie całego makijażu. Jak się nie gada, to naprawdę taki makijaż nie zajmuje dużo czasu, a makijaż zrobiony jest z Zoevą, paletką, paletką z Zoevy, Coco, Coco Blend? Chyba tak. Chyba tak to się nazywa. O, warzywa się dość mocno gotują i na dzisiaj, a w sumie jeśli chcecie zobaczyć ten film, to jest tutaj, podejrzewam, że będzie dużo śmiechu, mam nadzieję, że wyszło fajnie. I wczoraj też pojawił się film, były dwa filmy w ten weekend, więc też Was zapraszam, Husband Tag, też mam nadzieję, że go nagramy, bo mamy zamiar go nagrać jutro. A dzisiaj jakie plany? Dzisiaj dużo sprzątania, dużo gotowania przed nami i e, pranie ręczne, którego, e, które jeszcze nie zrobiłam, e, ale za to zrobiłam dzisiaj rano paznokcie i to jest Semilac Biscuit, bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba. A co wczoraj się stało? Wczoraj w ogóle miałam jakiś taki gorszy dzień, spadek formy, muszę Wam powiedzieć, i w ogóle mm, wywaliłam wczoraj praktycznie połowę zapiekanki z grzybami, z kurczakiem i sosem sojowym. Tę zapiekankę, którą Wam pokazywałam, na krzesło, na hokera i miałam szorowania. Na szczęście chyba wszystko zeszło i nie wiem, czy to jest materiał wodo, wodo, nie, plamoodporny, tak, Ym, czy nie, ale nie ma żadnych plam i naprawdę jak ja to zrobiłam, to serce mi stanęło. Prawie się popłakałam, po odcięciu włosów też prawie się popłakałam, ale musicie przyznać, że Marcinowi całkiem wyszło to obcinanie i dzisiaj w planach też jest obcięcie włosów Marcina, więc zobaczymy, jak mi się to uda, jak ja się sprawdzę w roli fryzjerki. To tyle z update'ów. Lecę gotować, ja dzisiaj przygotowuję obiad i będzie tarta szpinakowa, moja ulubiona, uwielbiam tartę szpinakową. Dzisiaj jest piątek, post, więc pościmy, nie jemy mięsa i plany są duże, mam nadzieję, że się ze wszystkim wyrobimy, ale wydaje mi się, że powinno być spoko. Ja w ogóle czuję się o wiele lepiej niż wczoraj, może to też było zmęczenie mięśni, bo jednak codzienny trening daje w kość. Dzisiaj wieczorem zrobię trening, ale to dopiero wieczorem, więc mam naprawdę dość długą przerwę między treningami. Dobrze, nie zagaduję Was, lecę, lecę robić, lecę gotować, sprzątać, wszystko będę dzisiaj robić. Prawda, że pięknie wyszło? Proszę Państwa, zamiana ról. Dzisiaj ja obcinam tego jegomościa. <laughs> Nie boisz się? Bo ja się boję.
Mm.
Ja się martwię. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Oby cię zero nie obetniesz.
Życzcie mi powodzenia.
To co, za miesiąc się do mnie zapisujesz?
Tak, tylko wtedy już na zero.
<laughs> Zobaczcie, jak ładnie. Zaraz się Marcinek wykąpie, to wam pokażę. Pięknie go obcięłam.
Dziękuję.
Proszę, pierwszy raz w życiu, więc nie oceniać. Ruszam z piątym dniem wyzwania, nie ma na co czekać. Dzisiaj czuję się lepiej. Wiem, że powinnam zrobić makijaż, ale już zrobię to po treningu, bo chcę szybko poćwiczyć i lecę się wykąpać. Zrobię sobie maseczkę, peeling e, i nałożę też fajną odżywkę na włosy, więc e, takie dzisiaj będzie wieczorem spa dla mnie. A teraz lecę z piątym dniem. Dzisiaj są łydki, uda, pośladki, więc życzcie mi powodzenia. I pół godziny później trening zrobiony, więc kciuk w górę dla mnie. Lecę się kąpać. Jeśli chodzi o jakiekolwiek pogadanki, to wydaje mi się, że tutaj lubię nagrywać najbardziej. I mamy dzisiaj sobotę, jest godzina trzynasta dwadzieścia, a ja usiadłam w biurze, aby zmontować materiał, który przed chwilą z Marcinem nagraliśmy. A będzie to Husband Tag, który jak oglądacie tego vloga jest już na kanale, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. I tam są dość takie fajne, bym powiedziała delikatnie osobiste pytania, na które odpowiedzieliśmy wspólnie i jeśli chcecie nas poznać bliżej, to bardzo Was zapraszam do obejrzenia tego materiału, tego filmu, bo wydaje mi się, że wyszedł całkiem nieźle, mam nadzieję, za chwilę będę go montować, więc zobaczę. I od rana praca w re. Marcin teraz gotuje kilka posiłków, posiłków, kilka dań, przygotowuje dania w ten sposób na Wielkanoc. Ja teraz zamknęłam się w biurze, aby zmontować to, co nagraliśmy rano i potem mu pomogę. I oczywiście dzisiaj czeka nas wielkie sprzątanie, bo jutro święta Wielkanoc. Wiem, że ta Wielkanoc będzie całkowicie inna niż zwykle i um, mam nadzieję, że wy ją spędziliście dobrze i byliście bezpieczni i jesteście zdrowi. Dom pięknie wysprzątany na święta. Zostało nam tylko zrobić kilka jajek, żeby króliczkowi nie było smutno. Króliczek jest tutaj, jeszcze jest pusto. Więc Marcinek gotuje jajka.
Mhm.
I mamy tutaj ciasto, zobaczcie. Jest makowiec, pleśniak i babka. Wszystko wykonał Marcin. Mieliśmy dzisiaj przepiękną pogodę. A teraz wam pokażę coś niezwykłego, coś, co nieczęsto się zdarza w Anglii. Znaczy pokażę. Pozwolę wam usłyszeć. <laughs> Słuchajcie.
<laughs> Nie często się zdarza w Anglii.
Bo rzadko mamy burzę. Pada spoko, często, ale burza żeby była? Kto to widział, Marcinie? Żeby burza była. I zobaczcie, mam takie piękne kwiatki jeszcze. I króliczka. Także my na święta już jesteśmy gotowi.
Mimo że jest już po dwudziestej drugiej i jestem zmęczona, to teraz jest czas dla mnie. Szósty trening wyzwania trzydziestodniowego. I co? Do pracy, a potem już lecę się wykąpać i spać. Także sobota była bardzo produktywna, dużo zrobiliśmy, ale na szczęście jutro święta i nie robimy nic. Zawsze się zastanawiam, czy w takim stanie powinnam się Wam pokazywać, ale w sumie chociaż to jest dowód na to, że trening się udał i że ten tydzień zakończony został sukcesem. Sześć treningów wykonanych, jutro dzień odpoczynku. Podejrzewam, że poniedziałkowy trening przesunę sobie na wtorek, bo te święta naprawdę chcę odpocząć, nic nie robić. Oprócz czytania książek, może rozmowy z rodziną i spędzania czasu z Marcinem. Więc trening zakończony sukcesem, jak widać. Pomyślałam, że szybko Wam pokażę moją stylówkę domową na święta i otóż z racji, że są święta, to pokręciłam dzisiaj włosy i powiem Wam, że naprawdę podoba mi się ta długość. Jest wygodna i szybka w ułożeniu i mam na sobie koszulę, a z racji tego, że zostajemy w domu, to leginsy, więc jest świątecznie, ale jest wygodnie. W sam raz, aby świętować w domu. Mam nadzieję, że Wy spędziliście spokojnie święta, a ja lecę pomóc Marcinowi pogotować, raczej ogarnąć wszystko, bo od rana jemy żurek, taka tradycja. I potem będziemy odpoczywać, a na oczach, jeśli zastanawiacie się, co takiego się mieni, to są turbopigmenty i to chyba jest złotówka, mój ulubiony turbopigment, więc makijaż też taki mocniejszy, ale święta po całości. W tym momencie się z Wami już pożegnam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że taki długi vlog Wam się podobał, że miło spędziliście z nami czas. I co? Widzimy się już niedługo, już za tydzień, a w tym tygodniu na pewno pojawi się jeszcze jeden albo dwa filmy, więc wyczekujcie. Jeśli nie subskrybujecie, to subskrybujcie kanał i oczywiście zostawiajcie kciuki w górę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, życzę Wam udanego wieczora. Wieczoru? Wieczora? Hmm. I do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Na razie, pa!
Oh, angel sent from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I was hurt, you came to lift me up. Life is a drink and love's a drug. Oh, now I think I must be miles up. When I was a river dried up, you came to rain.